Jeszcze jeden, jedyny raz. Skacz, skacz, skurczybyku. To jest sta... Ej, to jest z tej strony. Nie! Ach, udało się. Komnata eksperymentalna. O nie. Żołnierzyki. Fajnie, chodź tu. Będziesz chciał mi wyjechać? Nie ma! Uch. Och, ty. Podły. Masz za swoje, w ścianę. Mm, mm. Chcesz się popisać, że umiesz blokować moje ciosy? Nie umiesz. Nigdy nie potrafiłeś. Jeszcze ktoś tu na pewno jest. O, jest rycerzyk. Chodź tu. Tak, i od tyłu. Ale wyjechałem mu. Rączka, zapal się na czerwono, proszę bardzo, pięknie. Och, no nie, no nie zdążyłem dokończyć nawet. Dobra, teraz biję mój miecz w ziemię. Uf, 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 uf. Okidoki. Tu coś jest? Nie chyba. To idziemy dalej. Winda? Niedziałająca? Posągi to pewno można rozwalić, zgadza się. Machnij mieczykiem. I jeszcze raz. A, ta, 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 tu był gdzieś niebieski orb, tylko gdzie on był? Nade mną? Nie, nie, nie. Nie! Jego nie można wziąć. Od razu jak się tam wchodzi, to winda rusza. Znaczy, jak chciałem skok wcisnąć, to mi winda ruszyła. Hmm. Dziwne. Kurczę, muszę się bardziej przesunąć chyba. Jednak. Okej. Mikrofon w moją stronę bardziej. O tak. Ruszamy na walkę. Zaraz powinno być. Najpierw posprawdzam, co tu jeszcze jest. Yy, orby, orby. Nic. Pusto. No i drzwi. Sala spotkań. A, to tutaj była ta jed- historyjka jedna, w której oni rozmawiali. I omawiali tajny plan podboju świata. Tak, murszczku, opanujemy świat dzisiejszej nocy. O nie. O nie, nie ma wyjazdów. Masz. Ja to powiem na twój wyjazd. Jak ci supleksa chcę zrobić, no co jest, czemu nie mogę? O. O.
Dobra, kiedy mi się rączka zapali? Właśnie, na to czekałem. Teraz wybuch. Ech, myślałem, że się będę mógł złapać. Do góry, do góry! Koleżko. No niepotrzebnie demona zużyłem. No nie, no ale cię nie mogę złapać. Oż ty. No nie, dwa podłe rycerze. Złotka kochany, no. O, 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 o. Nie szalej tak, chłopcze. Nie szalej tak. Nie ma. Czekam, kiedy eksplodujesz. Pięknie. Dziękuję. Życie by się przydało, bo głupio straciłem. Nie ma nigdzie. Niedobrze. Ja widzę, że to już boss jest. Ukryta misja chyba. <gasps> Życie było. Świetnie. Oj, nawet demon. Nie, misji nie ruszam. Ruszałbym je, gdybym... Gdybym przechodził grę kolejny raz, a tak mi się nie opłaca. Mógłbym kupić tak. Gwiazdę witalności średnią. I demoniczną gwiazdę małą. O, może to coś mi da. Na tego bossa to bardziej liczy się sposób, a nie technika walki. Idę sobie przez korytarz. Pełen optymizmu.
What took you so long?
I nagle moja mina zbrzydła. Dante.
What are you doing here? Forget it. I don't have time for this. And neither do I.
Spadaj stąd. Mam laskę do uratowania. O nie, on chce rozmawiać. W jego stylu.
So I'll cut to the chase.
Taka mała pokazówka siły.
I'm here for the sword. Your point being? Hmm.
Czy on nie ma jednego palca w rękawicy po to, żeby spust wciskać w pistolecie?
It was originally my brother's.
Bo tak to te rękawiczki nie są za bardzo przydatne bez jednego palca.
Return it to me, and I'll let you go.
Chyba że używa go do innego celu.
That's you think you'll like a pretty pig, won't you?
Bardziej do spotkania z kobietami. <laughs>
Oh. Helpful hint. Take a
Ucieknę. Nie, nie uciekłem niestety. Jestem zmuszony walczyć. Dobra, zaczynamy najbardziej chujową walkę w całym Devil May Cry cztery chyba. Za pierwszym razem... O nie, chyba mnie trafi. Nie trafił, dobra. Za pierwszym razem, kiedy się gra z Dante, to można bardzo łatwo przegrać, jeśli po prostu yy, chce się z nim wdać w walkę. Ważniejszy jest sposób, w jaki chce się z nim wygrać. On wszystkie ciosy blokuje, znaczy większość blokuje i ma swoje takie chamskie combo. O właśnie. Pistolet każdy strzał przeskoczy albo ominie. Najłatwiej. Próbować go złapać. Dobra, jest. To jest najłatwiejszy sposób na Dantego, niestety. Złapać go, próbować go złapać, a później jakieś combo mu pierniczyć. Za krótką rękę mam niestety. Kurde no. Się namęczę. Próbuję mu combo też wcisnąć. O, pięknie. Jedyny sposób na Dantego. <laughs> Oszukiwać. Dobra. To nie będzie za bardzo stylowa walka. <laughs> Ale będzie na pewno skuteczna. O, och, ty. Danteuszu. O, to chamie jeden. Ja to w uczciwym stylu oszukuję. O, czasami jednak lubisz sobie tak mieczykiem machnąć. O, ty. No, trzeba go jednak przyciągać bliżej. Mm-hmm. Jednak życie pomarnuje. No dobra, jakoś tam. O, ty, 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 ty. O, zmienia style. Niedobrze. Teraz ma Trickstera. Gdzie moich ciosów unikał. Nie zaraz, to... Tak, Trickster, dobrze. Nie ma. Kurde no. Chodź tu. Kurwa. To chamie jeden. Dobra, mam cię. O nie, teraz będzie chyba wszystko blokował. O, teraz mam... Jest mieczykowaty. Chodź. Lubimy się bawić? Pobawimy się.
Aś ty. Co teraz jest? Gunslinger? To będzie miecz nakurzał. Dobra. Mam. Uch! Pięknie, chodź tu. Innego sposobu na Dante niestety w początkowej fazie gry nie ma. Jeśli na przykład wyku- wykupi się wszystkie... Ej, ej, nie rób drwiny przy nim! <laughs> Jeśli się, się wykupi wszystkie ulepszenia, to wtedy walka z nim wygląda na pewno bardziej ef- efektywnie i efektownie niż w tej chwili. No, pięknie, pełne kombo. Uch, szybki jest. Chodź tu. Ach ty! Jest jeszcze jakiś jeden sposób ze staniem na... Tu na podejście, ale dokładnie go nie znam. Jeszcze jakbym miał dłuższy zasięg ręki, to by było jeszcze lepiej. Mniej bym się męczył. Och, pięknie. Jeszcze ze dwa ciosy takie. Kurde no. Dante. Nie szalej. Oj, nie złapałem cię. Dobra, mam cię. Niech tu. Dobra, jest, wygrałem. W ładnym stylu, chamsko, ale wygrałem, to się liczy. Pchnięcie. Up! Pudło! Dante lubi się z nami bawić. Tak jak samaki z paniami widać.
You cooled off yet, kid?
Stary, ja znam twoje słabe strony.
What's the matter?
Ty od rączki jest, jesteś miękki.
Why the glare?
Kurde, ciepło mi jakoś jest.
You look as if you just want to see me from the beginning.
Wait a moment.
That sword was used to separate our world from the demons.
O, znacznie lepiej bluzę sobie zdjąłem.
Floating around now, can I?
<laughs> Za ciepło mi było.
I need this.
Wszystko to, co jest w rodzinie, pozostaje w rodzinie, tak? Mieczyk powinien zostać w rodzinie. Szkoda, że Virgila nie ma, to była moja ulubiona postać z trójki.
Then keep it. Now that you're calm and cool, <laughs> get going.
W ogóle zupełnie inny charakter, inny styl niż Dante. Czy Nero nawet. Fajnie się w edycji specjalnej grało właśnie Virgilem.
Hey! What's your name?
Nero.
A co cię to obchodzi?
You're Dante, right? Not a bad name.
Neither is yours.
Jesteśmy jak faceci. Jak masz na imię? Nero, a ty Dante. Tak. O, znajomy tyłek. Hello, baby.
<laughs> That regal look suits you.
I dress to impress. Are you sure you don't want to let him go?
Gloria to była tak naprawdę Trish, czyli współpracownica Dantego, którą uratował kiedyś w
Yeah, I figure he can bear the burden.
I know it's not my business, but this is getting
pierwszej części. I teraz razem sobie tam polują na demony.
Well, if the kid screws up,
Szkoda, bo większość ludzi na przykład się zawiodła, że Gloria to tak naprawdę Trish i później nie występuje, bo Gloria była całkiem taka sexy, można <laughs> powiedzieć.
I'll just have to kick his ass.
Trish już taka nie jest. Według niektórych, ja nie mówię ten. Tak ogólnie, nie? O, nawet ładnie, ładny wynik. tysiąc czterysta, a... No ale Max Acta to chyba w tym zagrajmy to chyba w życiu nie wykupię. A to była mój, to jest mój ulubiony skill. Dobra, zapis, bo ja zawsze zapisuję na wszelki wypadek, gdyby coś mi tam prąd odcięli albo coś. Dobra.